Siemanko, już nie taki wtorkowy poranku. Zobaczcie, jak jest czysto w Rumunii. Oni cały czas dbają, cała plaża jest non stop sprzątana, kładami jeżdżą. No wiecie co? Kocham Chorwację, ale tu jest czyściej na tej plaży niż na tych kamieniach naszych w Chorwacji. Tu fajna knajpa. No wysprzątane jest wszędzie. Myśmy dzisiaj byli tam 2 km ponad dalej, co wam nakręciłem. To morze, co tak szalało. Patrzcie. No zobaczcie, jaki porządeczek. I byliśmy 5 km, słuchajcie, stąd w tamtą właśnie stronę, którą wam teraz pokazuję. Ponieważ te wszystkie tu markety, tak się zwą, markety, nie mają nic wspólnego z marketami, takie większe sklepy, one mają chore ceny. Także jeżeli byście tu kupowali, to płyniecie równo. Na przykład banany 15 zł, Coca-Cola 8-9 zł puszka, co tam, jabłka 8 zł średnio. No, takie chore ceny. Nie wiem, dla kogo oni mają te ceny. Lody po 15-20 zł. Także no ceny są naprawdę chore. Beata idzie. Nie chciała mi dać leżaka. Mówię, daj, wezmę dwa. Nie, one są lekkie, wezmę sobie. No to dobra. Szarpię się z nim. Trudno. Patrzcie, dzisiaj tu było w niedzielę full. Full. Zobaczcie, jak jest czysto. No wiecie co, to jest Rumunia. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Ale te fale, czerwona flaga jest. Nie, teraz jest żółta. Ale zobaczcie, co się dzieje. A my może tu pójdziemy. Nawet nie ma tych, co leżaki sprzedają. Nie wiem, po co myśmy te leżaki wzięli, ale pójdziemy sobie pod palmę, jak zawsze. Ale fale. Nie no, jest tam chyba czerwona też, jak to się zna, niech ktoś powie. Jest żółta, żółto-czerwona. Ja tam na pewno nie wejdę, bo powiem wam. Dobra, tu na chwilę stanę, żeby tam nie było takiego szumu. Słuchajcie, byliśmy kiedyś z kumplem, znaczy w dwie rodziny w Hiszpanii i były takie fale jak tu. Wiecie, że nas pozamiatało, myśmy nie umieli wyjść z morza. On jeszcze wyższy ode mnie, 2 metry. No nie umieliśmy wyjść, a jak wreszcie wyszliśmy z tego morza, to leżeliśmy chyba 15 minut na plaży. Idziemy pod palmę? Ale aż wiesz co, głupio mi jest tu, że ja im to deptam. <laughs> To jest tak czysto. O, tu jest fajny cień, to tu pójdziemy. Dobra, zrobię znowu trochę muszelek, bo widzę, że jest wzięcie na muszelki. Patrzcie, co się tu dzieje.
Jest wzięcie, słuchajcie, na muszelki. O, jest puszka, słuchajcie, jest. Ludzie tu są, patrzcie, jest puszka. Jest niesamowite. O, akurat tu jest mniej muszelek. Tam, gdzie myśmy dzisiaj byli, tam, no tego było mnóstwo. No ogólnie zaraz wypieprzę to muszkę stąd. Muszelki są takie. Pełno jest tego i te okrągłe też są takie. No tu macie takie. Duże one, o, ale mnie podmyło, no zobaczcie. Człowiek się tylko schyli. A co tam odpływa? Trzeba patrzeć, bo ja wam powiem, że idzie fajne rzeczy znaleźć. Czasami może coś wyrzuci. Jakąś butelkę, a może w niej jakiś list. Tu jest mniej tych muszli. Znaczy ja je deptam, ale tam gdzie byliśmy, co wam pokazywałem, mnóstwo. Aha, no i wracając do tych sklepów, słuchajcie, polecam wam zrobić zakupy, jakbyście naprawdę tu jechali, a nie, to pamiętajcie o tym. O, widzicie, patrzcie, weszli ludzie do wody, już facet przyjechał kładem i wszystkich wyrzuca z wody. Beata jest super pływakiem. Ona kiedyś w czymś tam, patrzcie, taka większa. Ona w czym tam kiedyś jakieś konkurencje wygrywała. I słuchajcie, byliśmy kiedyś nad morzem, już nie pamiętam, gdzie to było, chyba w Tunezji. I ona też sobie tak tu weszła. I nagle za nią babka zaczęła machać ręką, tu inni machali. A ja mówię ratownikowi, że coś jest nie tak chyba. On nagle taki sprint do tej wody z kołem, jak on poszedł, jak przecinacz, ten ciemny gościu. Wyciągnął ją na plażę, ona ledwo żyła. I później po Beatę wskoczył. Ty wierzcie mi, że Beata nie umiała wypłynąć. Nie umiała wypłynąć. Patrzcie, jaka wielka znowu. Patrzcie, to mój palec. To mój palec. Bierzemy ją. Bierzemy ją. Nie wiem, po co ja ją biorę, ale jak ja jej nie wezmę, to i tak tu Beata przyjdzie. To jak już jestem, to pozbieram. O je, tu nikogo nie było. Patrzcie, jaka fajna ta. Pani ta Beatko. Pani Grażynko i pani... I kto? Pani Dorotko. Znaczy pani, ja wam już będę chyba mówił na ty, kurczę. O, znowu tą weźmiemy. Tą weźmiemy. Ale fajna, z tej okrągłej to jestem sam zadowolony. Kurczę, jeszcze mi spadła.
Z tej okrągłej to sam jestem zadowolony. I pełno jest ich. O, znowu jest taka, patrzcie. Tych to nie nazbieraliśmy. Jak nie ma gdzieś ludzi, ale je. No i co? No i zobaczcie, nie ma, ale tu fajnie. O, patrzcie, co morze wyrzuciło znowu. Taką teraz mamy. Kurczę. Taką i taką. Tam jest jeszcze jakaś. O, i gościu jeździ, patrzcie, ratownik. I patrzy, i tak kontrolują plażę. Ale fajne. Eleganckie, jak to mówi gościu jeden. Dopiero co się śmiałem, po co tyle tych muszelek, a sam zbieram. No i znowu tu jest jakaś taka. Patrzcie. Taka, trzeba ją wypłukać. O, i następna jest, one są jakieś takie. O. Dobra, Beata to opanuje. Także, no kurczę, znowu mówiłem o tym Lidlu. Także pamiętajcie, żeby kupić. A patrzcie, tu jaka jest. O, jakaś inna. Patrzcie. Ona jest z tym chyba. Ciekawe, czy ona nie jest ze ślimakiem. Zaraz, dawać tu wodę. No chodź, chodź. A. Ale żywioł. Wiecie co, dawno nie byłem nad takim morzem. Dlatego ja mówię w Chorwacji, że dlatego, kurczę, podobają mi się te działki, domy, gdzie są na otwarte morze. No ale niestety nie wiem, czy kiedyś będzie mi dane, żeby mieć akurat w takim miejscu dom. No Orebić ma tak na pół otwarte morze, to nie jest do końca. Choć tam też te fale kiedyś były takie potężne. Ale w tych zatokach no nie ma fal. A jak nie ma fal, to wiecie, to jesteś, to tak byście byli na tym. Patrzcie, patrzcie te wielkie muszle znowu. To tak byście byli nad jeziorem. A co tu jest? No i znowu wracamy do tego Lidla. Także słuchajcie, dobra, dalej nie idę, bo już nie mam jak zbierać. O, ale odeszłem sobie. Także słuchajcie, pamiętajcie, że Lidl, Kaufland to są normalne ceny. W tych innych sklepach to po prostu to jest złodziejstwo, co oni robią. I ludzie tam kupują. A wczoraj krosanty, nie wiem, czy wam mówiłem, ja już zgłupiałem z tymi cenami, co jest tanio, co jest drogo. Po 10 lei 15. A dzisiaj kupiłem, kurczę, zapomniałem sobie wziąć na plażę. Kupiłem sobie dwa krosanty w Lidlu po 1,75. To poli, ale patrzcie, jaka ładna.
O 1,75. No to pomyślcie, o tu znowu jest taka, chyba i nie widziałem. Patrzcie ta, ale fajna. Siup. A wiecie, że są takie muszle w Tajlandii? Jakbyście wzięli i byłby w nich ślimak, on się jakoś nazywa, to może was zabić. Myślę, że tu nie ma tego. Kurczę, no i patrzcie, nie umiem tego pozbierać. Dobra, tą jedną zostawimy. Ale fajnie. Jak dziecko. O, i znowu nogi mokre. Trzeba uważać, żeby klapek nie odpłynął, bo będę miał po klapku. Mało warty, ale szkoda jeszcze. No, wrzucę wam ten film, jest godzina chyba 16, ja wam go wrzucę gdzieś na 19, 20, znaczy u nas jest 16, a u nas to jest godzina do przodu. A Beata, zobaczcie, ona już leży, słońce, nabiera witaminy D, ale łazi i ględzi. To piękne morze. Naprawdę piękne. Nie jest to moja bajka. Ogólnie wolę chorwackie morze. Znaczy na pewno tam jest bezpieczniej. Większe zasolenie, większa wyporność. No i czystsze, widać więcej. Ale to na pewno jest lepsze według mnie morze niż Bałtyk. Jest czyściejsze. No i ogólnie jest taniej, taniej tu. Na pewno niż nad Bałtykiem. Kurczę, powiem wam, że zaraz mi gacie spadną. I już mi muszla spadła, no dobra. Lepiej muszla niż gacie. Idziemy do Beaty. Także pozdrawiam was wszystkich. Pozdrawiam was wszystkich i będę sobie tu chodził. Nie wziąłem już teraz kamery ani drona, polatałem. Święty spokój. Pytajcie. Pozdrawiam tego gościa z tira, co mnie ogląda. Chyba nowy jest na kanale. Ciężka robota tirowca. Nie zazdroszczę, tak jak górnikom nigdy nie zazdrościłem. Jak ktoś mi kiedyś powiedział, że górnik dużo zarabia, to bym mu taką kopę zasadził, że kazałbym mu zjechać na dół, bo ja kiedyś raz byłem ze szkoły. Powiem wam, to jest tragedia. Człowiek dziennie się modli, czy wróci do domu, do rodziny. Nigdy nie można zazdrościć takiej pracy. Trzymajcie się, Lechu pozdrawia z Rumunii.